Witam serdecznie, nazywam się Bartek Wyrobek i miałem przyjemność fotografować ślub Gabrysi i Łukasza w Bystrzycy Górnej i dzisiaj właśnie o tym ślubie chciałbym Wam opowiedzieć. Najpierw mamy zdjęcie Łukasza, któremu z nieba spadają buty. <laughs> To jest niesamowite, ale przygotował z braćmi i samochód, i wejście do domu, gdzie nie brakło symboli szalika klubowego z Bystrzycy. Grają w czwartej lidze, trzej bracia i tata też gra. No coś niesamowitego, piękna historia. Także zdjęcie z samochodem i z butami spadającymi z nieba jest nie bez powodu i szalikiem w tle. To portret, który Łukasza dość dobrze <laughs> opisuje, tak mi się wydaje, przedstawia. Ale drugie zdjęcie pod domem pana młodego to już jest właśnie z mamą i z braćmi, z tatą, gdzie widać, jaka jest fajna relacja, jak się wszyscy przygotowali, jak już Łukasz był gotowy, miał jeszcze godzinę, zanim pojechał do Gabrysi, czy półtorej, już wszyscy gotowi, przygotowani, zdążyli wszystko ogarnąć. No, coś pięknego. Widziałem na komodzie zdjęcie mamy z chłopakami w strojach klubowych, także widać, że trzymają sztamy, to jest piękne. To mi się właśnie w tych zdjęciach na weselu podoba, że widać te relacje po tym, jak stoją, jak się przytulają. Pojechałem do Gabrysi, tam piękny wrzosowy bukiecik, no i przeszczęśliwa dziewczyna, no absolutnie przeszczęśliwa, że ten dzień ślubu nastąpił i Gabrysia też ma, tak jak Łukasz, dwoje rodzeństwa, ona ma dwie siostry i mamusię i <laughs> są bardzo szczęśliwe. Jeszcze portrecik Gabrysi i potem dziewczyny robiły sobie selfika, jak widać. <laughs> Przeuroczy moment. No i przyjechał Łukasz, jakby nie pokazuję wszystkich zdjęć, tylko niewielką część, więc to nie jest pełna historia, tylko takie migawki z błogosławieństwa. Absolutnie rodzice im błogosławili i było w tym dużo radości, miłości. I pojechaliśmy do kościoła. Przed kościołem już było widać te jesienne kolory. No i wejście do kościoła. Przeurocze z bratankiem, który niósł obrączki. Zwykle to się odbywa tak, że ten bratanek taki zestresowany idzie, czy inne dziecko z przodu przed młodą parą, obraca się, szuka mamy, a tutaj, jak widzicie, udało się przytulić i w ogóle nie ma żadnego problemu. Przysięga i moment już błogosławieństwa, patrzą na siebie zakochani, no coś pięknego i chwilę później pierwszy pocałunek małżeński. Z kościoła wyszli, to ich zasypali ryżem, bańki leciały, fajnie było, jak widać na zdjęciu. A później było mnóstwo, mnóstwo życzeń i przed całą salą weselną drużyna Łukasza zrobiła mu bramę, zaśpiewali 100 lat, odpalili racę. Natomiast ja tutaj pokazuję zdjęcie, na którym Łukasz musiał <laughs> podbijać piłkę, żeby chłopcy puścili go dalej.
Na sali weselnej też było super, fotka z pierwszego tańca, gdzie widać tą energię i tą radochę, dynamikę, kolczyki w poziomie, <laughs> to wszystko się dzieje naprawdę sprawnie, piękny taniec, pełen radości. Po chwili zaprosili już wszystkich gości i się bawili. Już było dosyć ciemnawo, ale wyszliśmy też na kilka zdjęć, żeby zrobić takie fotki plenerowe. Także trochę czułości, właśnie żeby pokazać, że to wszystko jest w górach, to jest w ich miejscowości, gdzie się wychowali. Właśnie już jesień się zaczyna, więc już te pierwsze kolory jesienne. Także myślę, że to jest ważne, żeby to zlokalizować na zdjęciach ślubnych i jeszcze tam jakaś stodułeczka mała stała na polanie nad salą weselną. Pięknie. No a na sali oczywiście zabawa. Zabawa, impreza na maksa. Królem parkietu okazał się chrześniak, <laughs> co <laughs> widać nawet na tym zdjęciu. Mnóstwo było właśnie takich fajnych, drobnych czułości, jak buziak dla mamy, tak po prostu bez okazji. Była też ramka, gdzie robiliśmy zdjęcia z gośćmi. Łukasza humor nie opuszczał ani na chwilę, jak widać. DJ wymiatał, DJ Maros po prostu jak przyszedłem, to powiedział, że będzie taka impreza, że mam już dzwonić po taksówkę, żeby mi dowieźli karty pamięci, bo na pewno zabraknie. No i się nie mylił, naprawdę świetnie rozpędzili chłopcy imprezę i było widać, że czują klimat. Goście się świetnie, świetnie bawili. Tu ma nawet zdjęcie z zewnątrz, które pokazuje ten klimat zabawy. Także to też o to chodzi, żeby się bawić i cieszyć. Przecież po to jest wesele. Tu udało się złapać zdjęcie, gdzie <laughs> młoda para tańcząc podskoczyła, oboje są w powietrzu. Łukasz prawie że wyskoczył z kadru. Fajne są takie momenty pełne dynamiki, radości. No, było fajnie. Na koniec jeszcze były podziękowania, ale zanim podziękowania zostały puszczone na telewizorze po lewej stronie, <clears throat> to była niespodzianka dla młodej pary, bo część gości z powodu wirusa nie była w stanie przyjechać, więc chyba siostra przygotowała filmiczki, poprosiła o nagranie krótkich filmików z życzeniami. Więc rodzice też odsłuchali, młoda para była i wzruszona, i bardzo szczęśliwa, a później właśnie był filmik podziękowania dla rodziców. To już widać, jak <laughs> reagowali pozytywnie, no i wzruszenie takie pozytywne, radość totalna, że też chcą swoim rodzicom podziękować. No i na koniec, jak już wychodziłem, to zobaczyłem jeszcze, że jest trochę mgły, więc zrobiliśmy z Gabrysią kilka foteczek we mgle, pięknych portretów jej i jeszcze przyszedł Łukasz. Bardzo mi się podobało, dziękuję wam z całego serca, że mi zaufaliście, że mogłem wam zrobić zdjęcia.
Ten dzień był taki pełen po prostu takiej dobroci, miłości. I to jest właśnie to, co lubię najbardziej, że w tej mojej pracy spotykam się z takimi pozytywnymi emocjami, że mogę to dokumentować i spędzać z parami młodymi no takie naprawdę cudowne chwile. A gości weselnych, którzy znają hasło, zapraszam do strefy klienta. Tam tych zdjęć naprawdę jest mnóstwo. Znajdziecie się na tych zdjęciach, możecie je pobierać, publikować, robić z nimi co chcecie. Będzie mi bardzo miło, jak publikując zdjęcia dacie linka do mojej strony www.bartekwyrobek.pl. Też mi będzie bardzo miło, jak napiszecie jakieś komentarze, czy na Facebooku, czy pod filmem, czy na stronce w dowolnym miejscu. No i życzę Wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia na kolejnych ślubach w okolicach Bystrzycy. Pozdrawiam Was serdecznie.